Witajcie bardzo serdecznie, kochani, w pierwszym odcinku na moim kanale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dzisiaj, kochani, na początek mam dwanaście zdrapek koniczynka. Koniczynka na szczęście, jedna na jeden miesiąc, dlatego mam dwanaście koniczynek na szczęście. E, numerki będę podawała. Mam jeszcze też dla Was niespodziankę i małe ogłoszenie, co tam będzie w styczniu. Na, ale to w drugiej części. Teraz podrapiemy sobie dwanaście tych koniczynek. Oj, coś dzisiaj. Zapraszam, jak ktoś nie oglądał e, odcinka sylwestrowego, do, do oglądania, do obejrzenia odcinka sylwestrowego. A my zaczynamy. Szukamy koniczynki. Im więcej, tym lepiej. Oczywiście więcej niż dwie nie możemy mieć. Zdrapka z numerem osiemdziesiątym czwartym jest ślimak, drzewko, wiewióreczka, wisienki, podkówka też na szczęście i ryba. No tu piątaczka niestety nie dali. Zdrapka z numerem osiemdziesiątym ósmym. I tutaj jest ślimaczek, kluczyk. O, i jest pierwsza wygrana, pięknie, jest koniczynka, podkówka, wisienka i wiewiórka. I tu mamy złotóweczkę na pomnożenie, super. Złotówka na szczęście jest. Mamy dziewięćdziesiąty pierwszy numerek i jest tu wisienka, drzewko, ślimak, wiewióreczka, podkóweczka i kluczyk. Tu niestety tysiąc był. No tak po kolei, nie po kolei. Pani z kolektury mi po prostu je dała. dziewięćdziesiąty drugi numer. Jest wiewióreczka, drzewko, rybka, podkówka, kluczyk. No i jest koniczynka, tu pewnie E to jest na złotówkę, super. Kolejna do kolekcji. dziewięćdziesiąty szósty numerek. Jest rybka, ślimaczek i jest koniczynka, super. Wisienka, wiewióra i klucz. I już E zdrapałam, to wiadomo, że jest kolejna złotóweczka. Czyli z tych dwunastu już coś jest. Jest dziewięćdziesiąty dziewiąty. O, jest kolejna koniczynka, super. Podkówka, ślimak, wiewióra, ryba i klucz. Tu jest kolejna złotówka, bo tu się to E odkryła. Wa na złotóweczkę. Zdrapka z numerem setnym.
Klucz, podkowa, wiewióra, drzewko, ślimak i wiśnia. Tu jest pusto. Czwóreczka nie dana. Zdrapka z numerem sto trzecim. Podkowa, ryba, kluczyk, ślimak i jest koniczynka, super. I jest drzewko. Tu mamy też złotóweczkę. Zdrapka z numerem sto czwartym. Jest ryba, drzewko, podkówka, ślimak, wiewióra i wiśnia. Tu nie dali osiemdziesięciu, ale to i tak na takie koniczynki, jak coś w ogóle wpada, to jest fajnie. sto siódmy numerek. Jest wiśnia, podkowa, ślimak, drzewko, klucz i wiewióra. No nie ma dwóch złotych, jeszcze dwie zdrapeczki, kochani. sto jedenasty numerek. Jest wiśnia, wiewióra, ślimak, drzewko, podkówka i rybka. Nie ma pięciu złotych. No i sto dwunasty, ostatni. Jest wiewióreczka, drzewko i jest koniczynka, super. Jest klucz, ryba i podkowa i tu jest złotóweczka. Kochani, koniczynki całkiem fajnie się spisały. Bardzo fajnie nawet bym powiedziała. Sprawdzę, czy wszędzie są koniczynki. Mamy osiemdziesiąty ósmy numerek wygrany, mamy wygrany dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty szósty, dziewięćdziesiąty dziewiąty, sto trzeci, sto dwunasty, czyli sześć koniczynek wygrało na dwanaście. Jak na koniczynki, myślę, że wynik jest dobry, nawet bardzo dobry. Tutaj sobie te sześć, sześć złotych zostawiamy. Ja tu sprzątam, bo mam dla Was niespodziankę. Asystent jest, ale się nie odzywa. A, ja w ogóle nie pożyczyłam Wam, czy Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Kochani, wszystkiego dobrego w nowym roku. E, przede wszystkim dużo zdrówka, no i żeby ten nowy rok był lepszy niż ten mijający, ten, który minął już w zasadzie, bo przecież mamy dzisiaj pierwszy. I yy, co, kochani? No i wysokich wygranych w zdrapkach, a tu ja już coś otwieram. Tak, otwieram całą paczuchę Wielkiej Krzyżówek, kochani. To jest ta niespodzianka, że w styczniu lecimy z całą paczką Wielkiej Krzyżówki. I to jest tak, mamy pięć wtorków i pięć niedziel wielkich, yy, w styczniu. Więc pomyślałam, że to jest idealnie na paczkę zdrapek, która wynosi dziesięć zdrapek. Yy, a że ja lubię drapać i, i I ten to, mówię, Wielka Krzyżówka. Wy też lubicie oglądać, więc dzisiaj Wielka Krzyżówka z numerkiem pierwszym. We wtorek będzie z numerem trzecim. Do dziesiątego to będzie tak jak, num-, jak dzień, jak dzień wypada, a później to już pozostałe i będzie, kochani, dziesięć odcinków. Mówię, każdy wtorek i każda niedziela w styczniu jest z Wielką Krzyżówką. Numer pierwszy. Coś te koniczynki pomieszałam, kochani, pomieszałam, widzicie? Ja to już zaczęłam się bawić i, i wymieszałam dobrze. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Lecimy z dwoma pierwszymi literami i, i tyle. I mamy C i W. Nie ma w bonusie. Od razu Wam powiem, że ja nagram te odcinki tymi paznokciami fajnymi, dopóki je mam. A Wy będziecie oglądać w styczniu. No ja już drupa-, drapałam całą Wielką Krzyżówkę na kanale i no niestety było tam tylko, tylko był wzrot taki standardowy z paczki, czyli było tylko sto pięćdziesiąt U O. Yy, więc yy, ja mam nadzieję, że nie będzie tu standardówki. Jeździ mi trochę ta podkładka, ale ona jest taka, wiecie, zimowa jeszcze, więc, e, więc na pewno taką zimową można podkładeczkę mieć. U i O. Mhm. Czy robicie jakieś postanowienia noworoczne? Możecie mi napisać. Ja nie robię. Tylko jedynie mogę Wam powiedzieć, że wtorki z trzydziestką. Styczeń, luty mam zaplanowane, a od marca może polecimy właśnie tak, jak proponowałam i nazwiemy to dwudziestki, trzydziestki. Ale to dopiero od marca, bo w lutym chciałabym poznęcać się troszkę nad kosmicznym siedem.
P i F. No i te literki dają takie, chyba żeby mnie dzisiaj zdenerwować przy tym nowym roku. No bo tych literek nie ma, no co, co powiedzmy sobie, że literka P i literka F. I wyjątkowo tu jakoś albo ja, ja nie widzę, albo ich nie ma. Gdybym coś pomijała, to Was przepraszam, wybaczcie mi, kochani. A i E, no to teraz dowalili, że drapania jest dużo. Ale co, babo, nie narzekaj, babo. Mhm. No ciekawe, czy pierwsza z paczki da wygraną. Wiecie, nie będę je drapać po kolei, więc to aż tak nie będzie widać. Bo wymyśliłam, że będę je drapać po prostu tak, jak lecą dni. Więc e, nie zawsze nie wyjdzie to po kolei, więc będzie ciekawiej. Myślę. Rekord w tej krzyżówce dla mnie to jest dwieście. Co ja mówię dwieście? Stówka oczywiście. Nie miałam dwustu, więc chętnie, chętnie bym zobaczyła dwieście. Stówka też jest mile widziana, no ale dwieście jak najbardziej, pięćsetka by się przydała. Drugą na kanale zobaczyć. No, schodzi się teraz, bo tych liter jest dużo. Mhm. Słuchajcie, drapak coś mi nie działa, wiecie? Coś, coś z drapakiem zrobiłam. Ale wytrzymamy do końca. T S. Patrzymy tutaj. To D tylko potrzebujemy i mamy wygraną. S. T. S. Mhm.
Mhm. No to jeszcze w tej kasecie S T. Dobra, lecimy dalej. Mówię, jak coś się pominęło, to na pewno do tego wrócimy. I i Y. Tu powstał pierwszy wyraz, cis. Mhm. I tu patrzymy na I i Y. A było przecież to w awionetce już ładnie też. I, I, Y. I, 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 I. No coś się... Słaba warstwa, nie wiem, czy źle przechowywana. Słuchajcie, to nie ode mnie, ale coś, coś się nie drapie ona. J i Z. W tej. J. I tu mamy Z. Widzicie, jeździ jakby była tłusta. I, i nie wiem, czy to coś mówię, w kolekturze załatwili, bo u mnie, yy, mówię, ja mam nowe drapaki. Jest B i L. Ta krzyżówka dla mnie nie jest jakaś yy, teraz, że widzę, że coś z niej będzie. Szczególnie ta strona się nie drapie, słuchajcie. Nie wiem co.
No nie wiem, słuchajcie, co oni tu wymyślili. Dobra. Dwie ostatnie. I jest R i M. Odkryłam C. <laughs> Ale zobaczymy, czy da radę do zwrotu coś zrobić. R i M, czyli jest moc. To jest drugi wyraz, o ile ja dobrze mówię. Tu Z było. R. R. No i jest ten zwrot, słuchajcie. Jest ten zwrocik, bo jest bar, moc i cis, czyli mamy zwrot. Tu powstał Rzym. Wow. Nie będzie więcej, powstało Latium, ale yy, jakby nie będzie więcej, bo litera kontrolna wskazuje, chyba że będzie niestandardowa wygrana, nie no, żartuję. Dobra, kochani, mamy zwrot. Tu nie mamy dwustu, ale mamy moc, cis i bar, czyli C C. Ja już tu odkryłam jedno C. Jest zwrocik w jedyneczce. Miło było podrapać wielką krzyżówkę. Coś mi się z drapakami zadziało, dlatego się nie drapało. Przepraszam za długi odcinek. Do zobaczenia, kochani, do wtorku z trzydziestką i nie tylko. W następnym wtorku będziemy drapać zdrapeczkę z numerem trzecim. Do zobaczenia, kochani. Do kolejnego odcineczka. Pa, pa, pa!